Dzień dobry, Agata Niewolna z Agro-Sorb. Mamy dwudziestego września. Jesteśmy u Grzegorza Kryszaka na kopaniu buraka cukrowego. Co możemy powiedzieć na ten temat? Grzegorz, jak oceniasz?
Na ten moment ten burak mi się wydaje, że wygląda bardzo dobrze. Suszę zniósł po zastosowaniu Agro-Sorb folium bardzo dobrze. Także plon szacujemy około gdzieś siedemdziesięciu pięciu ton z hektara, gdzie w, o tym czasie to jest moim zdaniem bardzo dobry wynik.
Grzegorz, ile wcześniej brałeś z tego pola?
No to jest ziemia klasy czwartej A i B, czyli wychodziło gdzieś koło pięćdziesięciu pięciu ton z hektara.
Czyli możemy powiedzieć, że po zastosowaniu aminokwasów nie dość, że była lepsza kondycja rośliny, to mamy jeszcze zwyżkę plonu przy bardzo niesprzyjających warunkach pogodowych, bo w tym regionie wody mocno brakowało.
Dokładnie.
A jak w tym roku z chwościkiem?
No chwościk daje popalić, no ale na to nic nie poradzimy, po prostu rośliny są zbyt słabe, ale przy zastosowaniu folium burak cukrowy znosił chwościka.
To, co możemy zobaczyć patrząc na pryzmę, to to, że buraki są bardzo równe.
Prawidłowy pokrój buraka z ogłowieniem. Burak powinien być stożkowy do samego końca, gdzie on szuka składników pokarmowych głębiej w glebie.
Są równego pokroju, więc możemy się spodziewać naprawdę fajnego plonu. Na polu zostały wykonane trzy zabiegi Agro-Sorb folium. Pierwszy zabieg dwa litry na hektar ze względu na to, że burak był w fatalnej kondycji, zarówno po przymrozkach, jak i po ataku szarka komośnika.
Szarka komośnika.
Buraki, które kwalifikowały się do likwidacji, tak naprawdę dały nam rekordowy plon. Szacujemy, że będzie to około siedemdziesiąt pięć ton z hektara. Patrząc po poprzednich latach, możemy nieskromnie powiedzieć, że zwyżka będzie około czterdzieści procent. W końcowej fazie wzrostu stosowane również było elamino z wapniem, trzy litry na hektar.
Dokładnie.
Kiedy robiłeś zabieg?
Sześć tygodni te, temu.
Sześć tygodni temu, czyli mieliśmy sporo czasu na to, żeby ten cukier, który jeszcze nagromadził się w liściu, zszedł sobie spokojnie do korzenia, co powinno zaskutkować nam naprawdę dużym wzrostem polaryzacji.